Po wygranej walce rozmawiamy bezpośrednio z Rafałem Kaczorem. Rafał, trochę późno zaistniałeś na zawodowym ringu, no ale jak już zaistniałeś, to powiedziałbym tak z grubej rury, kolejna wygrana, no z dosyć wymagającym przeciwnikiem. No powiedz przede wszystkim, jak się dzisiaj walczyło.
No przede wszystkim taką na pierwsze pytanie, no dosyć długo z racji tego, bo moim marzeniem, moim celem zawsze było zdobycie upragnionego krążka olimpijskiego, a byłem na olimpiadzie, nie udało mi się zdobyć tego krążka, z obojętnie nawet takiego kruszywa. No i nie udało się, startowałem w kwalifikacjach do Londynu, też się mi nie udało wywalczyć kwalifikacji, a więc czas na zawodowstwo, na coś innego. Jestem sportowcem, kocham boks i jeszcze czuję się na siłach, dlatego stąd zawodowstwo.
Spotkałem dzisiaj Piotra Gudela, który zadeklarował, że chciałby z tobą stoczyć rewanżowy pojedynek. Według mnie bardzo dobry pojedynek. No ty o tym myślałeś, żeby jakoś tam jeszcze z nim zawalczyć?
Znaczy ja powiem tak, o, z mojej strony, z perspektywy nie ma sprawy, natomiast ja nie wracam do walk przegranych. Ja z nim wygrałem 3 razy, raz przegrałem. Przegrałem tylko, bo była kontuzja na Mistrzostwach Polski w finale, w trzeciej rundzie wygrywałem wszystkie rundy i u wszystkich sędziów jednogłośnie. Natomiast kontuzja była, nie mogłem dalej kontynuować, także mogę powiedzieć, że 3-4 razy z nim wygrałem i nie ma sensu mi się wracać do tyłu i opóźniać, że tak powiem, swój pułap. Moim zdaniem jest to walka bez sensu. Chciałbym mierzyć wyższych zawodników. Co prawda nie powiem, że Piotrek bardzo go szanuję, szanuję jego karierę, natomiast chciałbym rywali ciut, ciut z wyższej półki.
No Rafał, tam nie chcę tobie tam rocznika wypominać, ale już tam swoje lata masz, ale walczysz dosyć, powiedziałbym, rzadko. Nie myślałeś, żeby jakoś tam trochę po prostu jakoś zagęścić tą ilość tych występów, no bo no, lata lecą, a tych występów jest jeszcze no, bardzo mało.
No tak, to jest prawda. Czuję się zawodnikiem po pierwsze niewypalonym. Jak widać, wygrywam z młodszymi zawodnikami i to nawet świeżością. Zmieniłem teraz promotora, boksuję chyba u najlepszego promotora w Polsce, a może i jednego cenionych bardziej w Europie i w świecie, u Andrzeja Gmitruka. I tutaj mamy plan długo taki metrażowy i zadeklarował mi, że będę toczył dużo walk i do tego dążę, żeby w przyszłym roku stoczyć 3-4 walki, żeby już była chociaż 8-rundówka. Taki jest cel, żeby może za rok, za dwa boksować o jakiś tytuł.
Rafał, taka lekka kontuzja lewego oka, chwila nieuwagi, czy po prostu jakoś odpuściłeś dla przeciwnika?
A nie odpuściłem, mam duszę sportowca, duszę wojownika. Ja chciałem w końcówce zaznaczyć tą walkę i usłyszałem gong, usłyszałem 10 sekund do końca walki sygnał, a rzuciłem się na zawodnika w tym momencie, on pochylił głowę, uderzył mnie z głowy, nie od ciosu to było uderzenie, tylko był to faul. No i stąd jest te pęknięcie, ale chciałem udowodnić, że jestem lepszy w tej walce.
Rafał, wielkie dzięki i życzę powodzenia w kolejnych walkach.
Dziękuję bardzo.